Tak? Tak?
Bardzo dobrze. I teraz uwaga, druga część, nie, bo tutaj kolega wgniótł obydwie strony, nie wiem dlaczego, mówiłem o jednej na razie. A druga robimy tak, żeby naszła na tą, co była.
Bo chyba
Czyli w ten sposób, naszła jedno na drugą.
I różki są.
I są różki, czyli uszka. Prawie wygląda jak u Batmana.
Za słabo.
Bo Batman też miał takie uszka.
Ja
Tak, dobrze.
Tak?
Do góry nogami.
I robimy dokładnie to samo z dwóch stron, jak wcześniejszym.
Tak jak
Czyli teraz jak tutaj, to tutaj wgniatamy.
A też mają się łączyć? Też mają się łączyć?
Tak, też mają się łączyć.
Kacper, siadaj.
Może pana coś takiego? Takiego Tak, dobrze mam?
Mhm. Dobra. Bardzo ładnie.
Jest! Ale to.
Czyli jak będziemy robić skrzydła?
No to
Wachlarz.
Będziemy składać jak do wachlarza. Tak?
A jak się robi wachlarz?
Jak najgęściej.
raz w jedną stronę, raz w drugą.
Raz na jedną stronę, raz na drugą. Na jedną, na drugą.
Jak najciężej.
Jak najcieńszy. Tak?
Ale nie tak ciężkie.
A te jajcarze nie będą potrzebowali.
Jej! A jak się
Ja dostałam jedno. No bo na razie ci wystarczy.
Proszę. I składacie sobie swoje karteczki.
Kapelutek!
No,
Czy pana... Ernest się z tym mocuje.
Jajcarni.
Ja nie wiedziałem, że tak się robi wachlarze. Kurde.
Ernest pierwszy raz robił wachlarzyk.
A mnie niech pan też pokręci.
Skończyłem. Ernest będziesz mógł się wachlarzować.
Ty już byłeś. Ja już skończyłem. Źle.
W zimę.
Kacper, źle masz, z jednej strony robisz. Nie. Nie, z jednej.
Masz z jednej strony robisz.
Z jednej i z drugiej, geniuszu.
Masz robić z jednej strony.
Ale ja mam dobrze, ale Kacper ma źle. Tak, ja mam tak. No to masz źle. Tak. Z tej strony i źle masz.
Pokażcie swoje wachlarzyki.
Ale nauczcie! Ale wasza pani mnie ostrzegała, że nie jesteście grzeczni.
Za gruby.
A może
Mhm.
Za grube?
pan jeszcze raz pokazać?
Jesteście rozdarci.
No przynajmniej o połowę można na każdy jeszcze.
A może pan jeszcze raz tamto pokazać?
A mogę nowe?
Już pokażę.
Nie. Tutaj to odciąć, tak?
Mhm.
A mogę nową?
Może być.
Zbiera pan pozostałości po jajcarni?
Trochę daleko.
Po jajcarni zbieram.
Może wystarczy?
I jeszcze raz i spokojnie można to składać. Tak. I tutaj zobaczcie, będziemy robić dziurki z boku rurek. Tak, tutaj mi nie wyszło nawet trochę, ale to i tak nie widać. Trzeba je przeciąć, a potem przeciągnąć to na wylot. Tak?
Za chwilę ci będziesz miał suche.
Pędzli ma chyba dwa mniej, bo dla 15 osób byłem przygotowany dla 17.
Proszę pani, Jezu, proszę pana. Tutaj na
Tak.
Ale to malujcie i czekajcie, aż to wyschnie, bo on ma wtedy się
A ty Dominik daj temu Kacprowi. A pod spodem też?
Ale Kubuś,
Też, bo jak patrz, będzie wisiał.
masz pędzelek,
Kto skończył malować, niech mi da pędzel.
Daj, dam ci za chwilę.
Farby na nie, zrobisz tak. Proszę. Fajnie, że się Ej, skończyłaś?
I słuchajcie, kto pomaluje nietoperza, niech go położy, żeby wysychał i umyje ręce.
Mogę pędzel? Chyba Dominik, teraz nie wiem.
Jakbyś go postawił na uszkach, to by się trzymał.
Ja już skończyłam.
Ja to mam całe ręce.
Możesz umyć ręce.
Dobrze.
<laughs>
Jest, lecz będzie więcej. Może nas mało jest, lecz będzie więcej. Wyciągnij w górę ręce i nie bój się, nie. Może oni myślą, że im znów uwierzę w kłamstwa, których nie wiem skąd można tyle wziąć.